Hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Minecraft. Dzień dobry wszystkim, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania kolejnego, najnowszego już odcinka naszej serii. Przepraszam Was za taką troszeczkę dłuższą przerwę w odcinkach. Niestety nie miałem czasu na nagranie. I od razu przechodząc do rzeczy. Ups, coś mi tak ten jakoś dziwnie. Yy, chodźmy tam do naszej elektrowni atomowej. Przydałoby się już ją powoli uruchomić. Lecz, lecz mam taki pewien dylemat. Tutaj mam zamontowany yy, transporter wysokiego napięcia. Jak widzicie, mam tutaj koprowe kable, ale to nic nie przeszkadza. Jeżeli nie oglądaliście mojego testu kabli, możecie śmiało go pooglądać i sobie to wszystko zobaczyć. Jak widzicie, tutaj wszędzie też mam koprowy kabel. Wcześniej w odcinku mogliście dostrzec to, że, że nie mam tam właśnie... Aha, czekajcie, bo trzeba być takie coś. Że nie mam tam koprowego kabla, tylko dawałem fiber. No niestety na początku nie wiedziałem, że to nie ma znaczenia. Później się przekonałem właśnie po kilku testach. No i właśnie postanowiłem nagrać ten odcinek testujący. Wow, się przestraszyłem, co to jest. A to zwykły kuń. Tutaj idzie kawałek fiber, ale tam zaraz on jest już zamieniony na koper. Już nie chciałem go po prostu zbierać, tego fibru. Niech już tutaj sobie będzie. Ale to nie ma naprawdę, nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia. Yy, tak. Będzie to reaktor bardzo, bardzo spokojny, ponieważ będzie zbudowany z trzystu dwudziestu na trzysta E U na T I C. Jeżeli sobie dobrze przypominam, potrzebuję cztery kwadracele. Tak, i w środku dwie zwykłe. Hm. Aha, bo w odcinku miałem wam dać link do tego... Ajajaj, zapomniałem, zapomniałem. Będę musiał to znaleźć, aczkolwiek nie, nie pamiętam dokładnie, gdzie to jest. Eee, aha. Dobrze, wiecie co? Może przed przystąpieniem do budowy reaktora chciałbym zrobić automatyczne przepalanie, bo będzie mi to niezwykle potrzebne. Jak widzicie, teraz nie mam na przykład zbytnio dużo przepalonych surowców, więc myślę, że śmiało moglibyśmy tutaj umieścić kolejne. Tutaj ciągle się to maceruje, jak widzicie. I koper.
A tu jest całkiem sporo miejsca. Zobaczmy, ile jest jeszcze do zmacerowania. No tinu mamy całkiem, całkiem sporo. Tu mamy różne, różne rodzaje tych surowców, więc właśnie będziemy musieli niestety poustawiać ich troszeczkę więcej. Czy żelazo jeszcze mamy do macerowania? Chyba już nie. A tutaj jest jeszcze pięćset piętnaście. What the hell. Całkiem sporo. Masakra, ile tego do macerowania jeszcze. Bo w sumie do przepalania to wystarczyłoby mi te dwa industrialne piece. Umieściłbym je sobie, powiedzmy, tutaj. No trzy na przykład bym to sobie położył, nie? I do tego zamontowałbym hoppery, chociaż, chociaż w tym miejscu może bym to umieścił tak już bardziej z tyłu, nie? O dwa tutaj na środku. Tak, może właśnie zróbmy sobie to. Fajnie to będzie szybko nam przepalać. A energii mam nadzieję, że nam wystarczy. Nie wiem, czy wam mówiłem. Aha, trochę piwnicę też przebudowałem, pokażę wam od razu. Jak widzicie, tu będzie tak. I tutaj jest przejście do tej piwniczki, do mnie. A propos tego, że te generatory nie dawały nam zbyt dużo energii. Chodzi o to, że ten tutaj jest generowane osiemdziesiąt E U na tick. Batbox wysyła trzydzieści dwa, czyli jeszcze za mało. Powinienem jeszcze dać kolejny batbox. Rozumiecie, o co chodzi? Te batbo-, ten jeden batbox nie nadążał wypychać tej energii z siebie i on był przeładowywany. Ale teraz już wszystko działa, jest w porządku. Można dać tam jeszcze trzeci batbox oczywiście, ale to na razie może jeszcze nie będę dawał. No i teraz a propos tego przepalania. Może zobaczmy pierwsze, jak to będzie wyglądać. Jak to się nazywa? In, D, U, C, T, Induction Furnace. Aha. Bo ostatnio jak właśnie nagrywałem ten odcinek jeszcze, to miałem cheat mode. Chodzi mi oczywiście o ten test kabli, bo to właśnie był ostatnio nagrywany najnowszy odcinek. Aha, tutaj copper, automatic albo electric. Jak to woli, nie? Iron Furnace. No dobra, to nie będzie trudne. Iron Furnace. Akurat dwa, proszę. Dobra. Automatic. Dwa.
Aha, Advanced Carbon Plate, ok. Musimy wykonać te dwa, niestety. A ciekawe, czy mamy... Czy mamy rzeczy, aby zrobić te Advanced... Fuck. No way. No, brakuje nam... Wydaje mi się, że ten karb karbonowe mam. Aha, jeszcze dwie. A, akurat nam wystarczy. No, brakuje nam niestety e, tamtych. O, tinowe kable mam. Sobie wrzucę. I a propos, dajmy tam jeszcze sobie, bo potrzebujemy brązę. Koper. Dokładnie to będzie... No nie wiem, niech nam się w dziesięć zrobi. Nie, kopru nam nie trzeba, co ja gadam. Potrzeba nam iron. A ile mamy ironowych plate'ów? Iron plate. Where are you? Where are you? I, r. Ej, ironowych nam wystarczy i dość spokojnie. Potrzebujemy trzy. Teraz bry o... No way, mamy dwie. Ryly. To z, z, sobie splejtujemy jeszcze jeden. Niech się nam plejtuje. I potrzebujemy... Mam energię? Mam. Potrzebujemy jeszcze y, jakichś tinowych. Ty i tin. No nie mamy plate'ów, więc sobie stestujemy. Splejtujemy trzy plejtki. Tak, tak to się robiło, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak. No, szybciej. Dobra. Tak. Okej, dobrze. A, i ostatnie nasze słowo to trzy. <laughs> Tu nie mam workbencha. Fuck my life. To, to, to. Ojej. I teraz kompresor. I niech nam się to robi. Co byśmy mogli... Aha, idziemy się przespać, żeby nam tutaj nic się nie pojawiły, żadne potworki. Z ferajny, tak zwanej.
You are. Coś tam, coś tam. <laughs> Zobaczmy sobie, co tam słychać na balkoniku. Ach, pięknie wygląda ten mój terenik. Podoba mi się strasznie. Czy zniszczyć, czy nie zniszczyć? <laughs> Dobrze, zostawię może. Śmiesznie to wygląda. Hmm. Niestety jeszcze kompresuję, ale, ale już niedaleko. Już niedaleko. Co ja mam w tym bagażniku? A nic nie mam. Dobra. Świetnie. Świetnie. No. Okej. Oki, oki, mamy to. I teraz przystępujemy do budowy. Zajebioza. Proszę Was, mamy już to. Właśnie, Induction Furnace. I teraz, yy, korzystając z okazji, zbudujemy sobie tako, takie rzeczy. Aczkolwiek może sobie pierwsze zobaczymy, czy nie mamy takich rzeczy jak interfejs na przykład. Inny interfejs nie mamy. Exporter nie mamy. Importer też nie. Yy, cy... Aha, kabli mamy pięć. Dobrze, będziemy musieli sobie zrobić właśnie rzeczy z Applied. Hmm. Ok. Nie ma ich zbyt wiele. I tak, weźmiemy sobie Basic Import Bus. Oczywiście interfejsy musimy sobie zrobić, a do interfejsów potrzebujemy takie rzeczy. Upsala, nie mamy. Czego nie mamy? Flux Dustu. No tego zrobimy sobie więcej od razu. Dobra, czterdzieści może na razie wystarczy. Yy, tak. No way. Z dziesięć. Ok, coś nam się skończyło. Silikon, tak. Ale chyba nie będzie nam do niczego potrzebny. Z tego co kojarzę.
Ok, mamy trzy, cztery, cztery sztuki potrzebne do tego, czyli teraz robimy interfejs. cztery. Niestety jeden kabel nam został, więc będzie mało. Musimy dorobić też kabli troszeczkę. Na razie sześć może wystarczy. Aby nam nie zabrakło nic. O, nie mamy to force. Bez force'a ja chcę oczywiście. Zwykłe. Ile sadzonek? O, fuck. Import bus. Yy, tak, potrzebujemy. Nie ten, co ja robię. Co nie mam symboli? Tu są. A zrobimy jeden. Nie chcę też robić zbyt wiele, bo... Co? Okej, czaję. I dwa importerki. No way. Jaki ja jestem głupy. Fuck my life. Dobra, teraz jest. Teraz jest w porządeczku mój żołądeczku i proszę, robimy to. Pyk jest. Yy, a propos mm, importerów to spoko. Gorzej będzie z eksporterami, ponieważ potrzebujemy trochę lepsze eksporterki. Mianowicie Precision. Tak? Dokładnie. Precision Export Bus. Yy, no i chyba tyle, aczkolwiek może doróbmy sobie jeszcze troszeczkę kabelków. dwanaście. Dobra, tu jeszcze powinienem mieć kilka, ale gdzie one są? Trzy. Wezmę. A wezmę i podłączymy sobie to wszystko. Koprowe kable też mam, więc spoko. Tutaj z tyłu. O proszę, jest. Aha, zrobimy to tak jak tutaj, czyli dwa. No dobrze, może być. Mamy łopatę, sobie zrobiłem ostatnimi czasy. Tak. Jest, mamy to. Yy, a propos kabli, będą szły od dołu i tutaj. No dobra, tutaj sobie od dołu sobie puszczę od tych.
Okej, bo to na razie nie ma miejsca. Przejdźmy sobie na górę jeszcze raz. Kurde, wpadłem tutaj. No dobra, może się podbuduję po prostu. Sporo czasu zajmie mi przechodzenie. Aha, bo jeszcze puszczę kabel z prądem tędy jakoś. Co tu będę zostawiał? Nie, chyba nie będę tutaj zamurowywał tego. Będzie wyglądać co najmniej głupio. To z tyłu powinien iść, tak? No spoko, dobrze. Tak może iść. Co ja robię? Nie wiem, co ja robię. Najlepiej siekierką. Moment, to idzie. Okej, i wtedy będę tam miał to z tyłu. Tak, tutaj będzie jeszcze wyżej. Okej. Okej, okej, okej. Teraz musimy się podbudować. Na duchu. O, słabo z energią. Niedobrze. Tak, połączymy sobie to. Okej. Ale nawet nie wygląda to tak tragicznie. Nie, ale z energią jest naprawdę niezbyt dobrze. Tutaj zużywa sześćdziesiąt osiem na tick. Dobrze, zrobimy sobie dwa liwerki. Kobla nie mam. Dokładnie. Cobblestone. Cobblestone, tutaj, tyk, pyk, jest. Lever, lever. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeżeli tutaj daje radę chyba. <laughs> Chyba daje radę. Chodźmy, zobaczmy tutaj. A, a propos. Załadowałem sobie tutaj Void na, na ten slag, bo zauważyłem, że to wolniej działa, jeżeli tego nie ma. A, i tutaj nie wiem, czy zauważyliście, mam taki semi-fluid generator, on tutaj mi przerabia właśnie sadzonki, też mam tam eksporterka z tyłu.
Idzie do tego, to tam eksportuje sadzonki, fertilizer i wszystko śmiga. Chociaż moglibyśmy większe zrobić takie właśnie elektrownie z tego i, i na pewno to wykonamy. Czekajcie, bo ja tu przyszłem zobaczyć, jak tam jest z moją energią. Yy, tutaj jest, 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 tutaj. Okej, jest na razie. Na razie jest w porządku. Ciekawe, jak będzie, gdy zamontujemy, yy, gdy damy, że w piecach ma się przepalać coś. No to będzie ciekawe. Przeżycie, że tak powiem. Kurde, mogłem podłączyć to, jak tam byłem, nie? siedemnaście procent nagrzania. Przydałoby mi się tu jakieś zejście. Fala. Fuck, fuck. Chodźmy, szybko podłączymy to od dołu. Pim, param, pam, pim, pim. I teraz potrzebujemy te importerki. O i tak to będzie jakoś mniej więcej wyglądać. Poczekamy, aż się troszeczkę nagrzeje, żeby nam to szybciej działało. No tak. Zwiększyłem tu napięcie, tak czy jak? Może trochę szybciej będzie to działać. No w sumie tak, bo niepotrzebny mi tutaj jest ten transformator. Może po prostu go całkiem zabiorę. Okej. Nie jebło nic, nie? Bo nie słyszałem. Nie powinno, bo to tak jak mówiłem, te maszyny nie powinny wybuchnąć. Chociaż nie wiem, jak jest z tym induction furnace, ale chyba też nie. Kurde, denerwuje mnie tutaj to wszystko. Co to było? Takie dziwne. O, teraz już lepiej. E, chodźmy tam na górę, zobaczymy, jak to będzie działać. Już nam się troszeczkę poprze... Mhm, nocka. Kolejna noc. Naprawiamy sobie rzeczy. Uuu, hekietę.
I jak tutaj? Spoko. Postawmy sobie nasze proszki może. D. U. A, to nie jest dust. Jak to się nazywa? Yy, jak to się nazywa? Fuck. K, R. O, proszę, jest. Weźmy sobie to. I to na razie. I może golda też. Sporo tego wszystkiego. Szkoda, że będzie korzystać tylko z jednego miejsca. Ale, ale spoko. Daje radę chyba. Z tego co widzę, to daje radę. Dobrze. Tak więc przygotowania do naszego reaktora już idą pełną parą. Teraz przepalimy sobie żelazo, żeby było go więcej. I jeszcze może dam na macerowanie. Tin. Dokładnie. Dajmy tin. Ty. I. No tego, co jest najwięcej, zdecydowanie, nie? Tego z Industriala. Ok, to możemy sobie wrzucić tam do magazynku, to też. Koper. Stone niech. No dobra, rzucę też. Niech nam się tutaj macerkuje. No i właśnie, jak widzicie, w tym Precision możemy sobie ustawić dużo więcej rzeczy i tu też możemy sobie pozmieniać. A, jednak daje. To gitara. Czego chcieć więcej? Jak nagrzeje nam się do stu procent, to będzie tak przepalać, że aż będzie milusio. Dobrze, tak więc dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka naszej serii Let's Play Minecraft. Ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejne. Pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli się podobało. Dziękuję. Pa, pa, trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie.